Śmiech większy niż inflacja, proszę o więcej. Pokazałam bekę z Madek teściowej, nie wiedziała, czy śmiać się, czy płakać. Kolejny odcinek ulubionej serii. Takie filmy można walić jak jabole.
Dzień dobry moi mili, przed nami 60. już madeczkowe rycie beretu. No to jak jubileusz, to tradycyjnie. Tutaj podrzucam kartę z playlistą ze wszystkimi odcinkami, jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. No i jak zwykle zapraszam też do zostawienia suba na kanale, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcecie być na bieżąco z filmami. Pamiętajcie też o szybkich 2000 łapek w górę po kolejny odcinek, a teraz zaczynamy!
Dla mnie sklep ok, zostawiam tam miesięcznie dużo, jedna gwiazdka tylko dlatego, że pracują tam ludzie z tatuażami. Prym to chyba wiedzie pani Kamila pracująca na kasie, jest to wręcz obrzydliwe. Nie potrafiłem wytłumaczyć dziecku, dlaczego pani przyszła brudna do pracy. Nie mam naprawdę nic przeciwko temu, ale skoro jesteśmy w miejscu publicznym, to chyba obowiązują jakieś normy społeczne. Nie skreślam tych ludzi, ale myślę, że byłoby fajnie, żeby wszyscy posiadający wizerunki na ciele jakoś to zasłaniali. Praca to praca, zasłoń to na 8 godzin i będzie ok.
Jasne, ubierajmy się tak jak chcą inni, zachowujmy się tak jak chcą inni, myślmy tak jak chcą inni i mówmy to, co chcą inni. Nie mam nic do tego, ale skomentuję. A z drugiej strony jestem ciekaw, co mamusia z tatusiem zrobią, jak dziecko wejdzie w okres dojrzewania i umówmy się, będzie dużo trudniejszych tematów do wytłumaczenia. Można na przykład powiedzieć dziecku, że dużo chipsów jadła. Kiedyś dawali tatuaże do paczki.
Witam, jestem matką Erujki, wspaniałej dzieci, samotną, bo mąż mnie zostawił z jednym jego dzieckiem, a dwójkę mam z innym mężczyzną, z którym mieszkam. I mąż mój były płaci alimenty na swoje dziecko, ale nie starcza mi na życie i jedzenie i potrzeby dziecka i rachunki, jestem bezrobotna, bo zajmuję się dziećmi. A mój drugi mężczyzna nie chce iść do pracy i mam takie pytanie, czy mój były mąż może też płacić alimenty na te dzieci z innym facetem, jeśli nie mam za co żyć? Potrzebuję pomocy!
Prawo powinno być tak skonstruowane, że bezrobotna matka może kogokolwiek wskazać jako ojca i ten musi płacić alimenty. Wtedy wskazywałyby jakiś bogaczy i problem z głowy. Były mąż powinien też płacić na obecnego i to podwójnie, bo dorosły ma większe potrzeby. A już tak całkiem serio odpowiadając, może i na inne, które powstaną z miłości do kolejnego buchaja też będzie mógł płacić. Pani się to po prostu należy. Sprawa dla reportera, niech pan Kaszewiak się wypowie. Ja tam nie wiem, ale wydaje mi się, że sąsiad również może płacić.
Trzymała dziecka na rękach, nie przeszkodziło jej to, aby okraść seniorkę. Wszystko zostało nagrane. Być może była w krańcowej sytuacji, nie przesądzajmy.
W takim razie politycy to chyba non-stop są w krańcowej sytuacji. Pani z komentarza ma rację, krańcowe sytuacje usprawiedliwiają kradzież, ale tylko wtedy, kiedy wszystko dzieje się z bąbelkiem na rękach, także luz jest w pełni usprawiedliwiona. Może naprawdę była w krańcowej sytuacji, tego nie wiecie, termin na rzęsy już miała umówiony, a 500 plus się spóźnia. Prawdopodobnie, gdyby nie udało jej się nic ukraść, musiałaby pójść do pracy, nie bądźmy tacy okrutni.
CC to nie dramat, nie nastawiaj się na nic złego. Zobacz na stronie szpitala, co masz zabrać. Jest to dramat, bo nie doświadcza się magii narodzin.
Magia? Chyba się amerykańskich filmów naoglądała, gdzie poród trwa 5 minut i od razu mamy pięknego, półrocznego, różowego bobaska w ramionach elegancko wymalowanej mamy. To tak samo z karmieniem, przecież magiczne jest karmienie piersią, a nie butelką. Te magiczne popękane sutki, ropnie, zastoje, aż łezka się kręci w oku z tych cudownych chwil. Jeżeli rozrywający ból w kroczu i możliwość wielu powikłań poporodowych to dla kogoś magia, to wychodzi na to, że porodówka jest dla niego jak Hogwart.
Czy oni nie wiedzą, że jest prawo, żeby ustąpić miejsce kobiecie w ciąży i inwalidom i czy oni znają, że wyszła za bogatego i stać ją na taksówkę? Co za podłość, ludzie bez szacunku, ale przyjdzie i na nich porą. Będą starzy, wtedy i oni będą stali, bo zło wróci szybko.
Moim zdaniem powinno być w Polsce takie prawo. Osoby, które tak piszą, powinny zwrócić państwu wszystkie pensje swoich nauczycieli od polskiego, albo mają rok na nauczenie się podstaw ortografii. Co za ironia, że w Polsce wszyscy patrzą na to, żeby dostać coś za darmo, ale jak każdy ma prawo do bezpłatnej nauki, to nie każdy z niego korzysta. Tak, wiem, że w żaden sposób nie odniosłem się tutaj do treści komentarza, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że nic z tego nie zrozumiałem.
Proszę o poradę. Mówiła w przedszkolu, by córki nie było na przedstawieniu o Wigilia, bo nie rozumie, co się dzieje wokół niej, ale nauczyciele nalegali, bym była córką płakała. A ja czułam się, jakbym w cyrku była, bo córka wstawiona, rodzice patrzyli na jej zachowanie. Jestem zła, bo one to tępe, niedouczone, że córka jest inna. Jeszcze dyrektor szkoły dzwonił, jak mogłam zrobić awanturę. Nie wiem, jak można patrzeć na krzywdę dziecka.
Jak widać, ona jest za to doskonale douczona. Córka wstawiona była, rodzice patrzyli, a nauczyciele tępe nie rozumieją, że córka inna. No ale jak córka wstawiona, to się wcale nie dziwię, że był cyrk. Dobra, chcę, żeby to wybrzmiało. Nie śmieję się z dziecka, tylko z matki. Wolałem podkreślić, żeby uniknąć ewentualnych nieporozumień.
Drogie mamy, święta zbliżają się wielkimi krokami, a ja czuję rosnący stres związany z organizacją Wigilii. Mam 12-miesięcznego synka, który ma swoją codzienną rutynę, w tym kąpiel o godzinie 18:30, po której od razu idzie spać. Moja teściowa chciałaby, aby Wigilia odbyła się o godzinie 19, ale to nie pasuje do planu dnia mojego maluszka. Starałam się przekonać ją i resztę rodziny, aby Wigilię zorganizować wcześniej, o 16, aby mieliśmy wystarczająco dużo czasu na spędzenie razem i aby mój syn nie cierpiał z powodu zaburzonego rytmu snu. Niestety teściowa mnie nie rozumie i nie chce się zgodzić. Proszę o radę, co mam zrobić. Czy zaryzykować i nie kąpać dziecka jeden dzień, czy trzymać się rutyny i spędzić Wigilię tylko z mężem? Dziękuję bardzo za pomoc.
Proponuję nie przerywać dziennej rutyny, bo dziecko umrze z brudu, a po drugie po takiej przerwie będzie nosiło traumę aż po grób. Reszcie rodziny wcześniejsza godzina nie odpowiada, ale to nic. Trzeba dostosować się tylko i wyłącznie do potrzeb bąbelka, bo przecież bombelek najważniejszy. Nic prostszego, niech bombelek po prostu zostanie w domu.
Witajcie mamusie, chciałabym porozmawiać o niedawnej sytuacji z moim synem. Niestety jego telefon niespodziewanie uległ awarii, a powodem tego była prawdopodobnie naturalna śmierć związana z wiekiem telefonu, gdyż wyświetlacz przestał działać. Zwracam się do was z prośbą o pomoc, gdyż szukam dobrego telefonu, który mogłabym przekazać synowi. Jeśli ktoś posiada dobry telefon, z którego nie korzysta i mogłoby posłużyć synowi do grania w gry, pisania SMS-ów i dzwonienia i oddałby go za uśmiech dziecka, to proszę o kontakt. Wymogiem jest też posiadanie dostępu do Wi-Fi, dzięki czemu syn mógłby korzystać z internetu. Bardzo proszę o wsparcie w tej kwestii, z góry dziękuję za pomoc.
Telefon za uśmiech dziecka? No tak, na pewno znajdzie się wielu chętnych do oddania swojego sprzętu za darmo tylko Dla satysfakcji z widoku szczęśliwego bombelka. Szczególnie, że obecnie przecież każdy ma w domu zapasowy telefon z Wi-Fi. Przecież to jest całkowicie normalne, że dzieci chcą korzystać z elektroniki, a rodzice szukają sposobu na spełnienie ich zachcianek. Szkoda tylko, że niektórzy rodzice nie zdają sobie sprawy, że wykorzystywanie elektroniki w nadmiarze może mieć negatywny wpływ na rozwój dziecka. Ale kto by się tam przejmował? Ważne, żeby dziecko było szczęśliwe, prawda?
Serdecznie nie pozdrawiam chłopaka wychodzącego z Biedronki z torebką chipsów. Byłam tam z moim dzieckiem, które jak zobaczyło u ciebie chipsy, to zaczęło płakać, mówiąc, że też chce. Zawsze staram się trzymać z dala od mojego dziecka, żeby nie kusić go niezdrowymi jedzeniami. Wielkie dzięki za zepsucie nam całego dnia. Na przyszłość mógłbyś dyskretnie jeść taki syf, a najlepiej jakbyś przerzucił się na coś zdrowszego. Na dobre ci to wyjdzie. Żałosne.
Do pana, który kupował w salonie Lexusa samochód.
Pan jest nienormalny. Moje dziecko też chciało pojeździć takim Lexusem i go uczę, że nie mamy kasy na to, a pan ostentacyjnie sobie jeździ. Weź pan się przesiądź na rower, na zdrowie panu wyjdzie.
Witajcie, chcę wyrazić moje silne przekonanie, że matki powinny otrzymać o wiele więcej pomocy i wsparcia ze strony państwa. Jestem matką, która czuje się zdezorientowana i przytłoczona po powrocie do pracy po urlopie macierzyńskim. Moje codzienne życie jest pełne wyzwań, a praca dodaje tylko do mojego już istniejącego zmęczenia. Jestem zdania, że matki zasługują na lepsze warunki życia, które pozwalają im na utrzymanie się bez pracy. W końcu, szczególnie w okresie, kiedy dziecko potrzebuje pełnej uwagi i czasu, powinnyśmy skupić się na zapewnieniu rodzinnego wsparcia. Mam nadzieję, że społeczeństwo uzna wagę roli matki w rodzinie i zapewni nam odpowiednie finansowe i psychiczne wsparcie. Jestem przekonana, że jest wielu innych mam, które podobnie jak ja czują się zmęczone i zniechęcone po powrocie do pracy. Chętnie przeczytam wasze komentarze i opinie na ten temat. Razem możemy działać na rzecz lepszych warunków dla matek w naszym kraju. Dziękuję.
Matka to praca 24 h na dobę, co daje miesięcznie 720 godzin średnio. Minimum za tak wyczerpującą pracę to 25 zł za godzinę. No i daje to równiutkie 18 tysięcy. Do tego dołożyłbym ze 2000 i wychodzi, że dwie dyszki jej się należą. Więc zastanówcie się, czy przypadkiem nie jesteście okradani przez ludzi, na których głosujecie. Zasługują na lepsze warunki życia, które pozwalają na utrzymanie się bez pracy. Czekam tylko na żale, że rząd nie daje im na wakacje na Malediwach, bo są zmęczone opieką nad własnym dzieckiem.